Mamy już wiosnę, a to oznacza, że coraz więcej słońca jest z nami i musimy się chronić przed tym promieniowaniem, ponieważ mimo że bardzo dobrze wpływa na nasze samopoczucie i nasz nastrój, to jednak ma też wiele skutków ubocznych. Ale żeby dowiedzieć się, jak wpływa to słońce na nas, musimy przede wszystkim wiedzieć, jakie są rodzaje tego promieniowania, a mamy aż trzy rodzaje: UVA, UVB i UVC. UVC to jest takie promieniowanie, które zostaje pochłonięte jeszcze w atmosferze, więc w zasadzie do nas nie dociera, ale mamy promieniowanie UVB i UVA, o którym możemy więcej przeczytać. Często o nim ktoś gdzieś mówi i ja dzisiaj chciałam Wam szczególnie zwrócić uwagę na to, jaka jest różnica między tym promieniowaniem, abyście dokładnie wiedzieli, co robić i jak się chronić. Przede wszystkim promieniowanie UVB to jest to promieniowanie, nad którym my się skupiamy najbardziej. Jedziemy na wczasy, kupujemy filtry, smarujemy się właśnie między 9 a 15 w wakacyjne dni, ponieważ ono jest wtedy najsilniejsze. Ono powoduje silne zaczerwienienie naszej skóry, powoduje poparzenia, ale też kumulowanie się komórek barwnikowych i tworzenie właśnie opalenizny, czyli takiego zbrązowienia skóry, uaktywnienie się tych komórek i często właśnie po wczasach przyjeżdżamy lekko z taką ciemniejszą skórą. I my głównie wtedy chronimy się, ale zapominamy, że mamy promieniowanie UVA i to jest to najgorsze promieniowanie, które jest z nami przez cały rok i co istotne, nie jest filtrowane przez szybę, czyli na przykład wiosną, czy jesienią, czy zimą nawet, stojąc i wyglądając przez okno, podziwiając widoki, musimy wiedzieć, że promienie słoneczne przez tą szybę przechodzą, wnikają w głąb naszej skóry, aż do skóry właściwej i tam niszczą kolagen i elastynę, czyli włókna odpowiedzialne za naszą jędrność, sprężystość. No i nadmiar takiego promieniowania powoduje, że mamy wiotką skórę. Dodatkowo promieniowanie UVA uaktywnia tworzenie się większej ilości komórek nowotworowych, co może skutkować pojawieniem się czerniaka, czyli raka skóry. A trzecią bardzo istotną rzeczą, jaką powoduje promieniowanie UVA, to powstawanie przebarwień, czyli takich niechcianych pamiątek po opalaniu. Dlatego pamiętajcie, filtry to jest podstawa. Filtry też mamy różne i różnie działające, ale przeznaczę na to oddzielny filmik, gdzie opowiem Wam, na co zwrócić uwagę przy ich wyborze, które najlepiej pasują do naszej skóry i co powodują. Dlatego ja dzisiaj rozkoszuję się, relaksuję i odpoczywam na słoneczku. Oczywiście buzię już sobie posmarowałam filtrami, więc ochronę mam. Teraz tylko sam relaksik.